Dzisiaj zwiedzamy Gamle Bergen, Muzeum i Skansen. Jest luty, więc jest to, to nieczynne, nie można wejść do środka, nie można zobaczyć tych zainscenizowanych spektakli, które według opinii są naprawdę bardzo fajne. Natomiast e, myślę, że bardzo dużym plusem jest to, że można tutaj wejść, można zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz, nie płacąc za wstęp. Jak najbardziej wstęp do parku jest dozwolony. Zapraszam serdecznie na relację. Pogoda oraz wiatr uniemożliwia wchodzenie po górach. Stwierdziłam, że prze-, przejście się po skansenie będzie całkiem dobrym pomysłem. Póki co nawet mi się podoba. Natomiast nie widzę zbytniej różnicy między Gamle Bergen a zwykłym Bergen. Te domy wyglądają bardzo podobnie. Póki co jedyną różnicę, jaką e, zauważyłam, to są firanki w oknach. Mamy luty, więc wejście jest zamknięte, natomiast można sobie pozwiedzać z zewnątrz i pozaglądać w okna, jak to wygląda. Myślę, że na pewno fajnie byłoby się tu wybrać w lato, jak to jest otwarte, zwłaszcza że bilety nie są jakieś kosmicznie drogie. Ciekawi mnie, co by można było zobaczyć u lekarza od zębów, czyli u dentysty, Tannlege. Tutaj mamy e, atelium, atelier fotograficzne, więc też mogłoby być co ciekawe, jak to by było otwarte. O, tutaj mamy gazetę. Fajnie, fajnie, jestem tutaj pierwszy raz. Zaglądamy przez okno. Wygląda to fajnie. Klimat starodawny jak najbardziej jest. Tutaj jakaś drogeria i perfumeria. Też może być ciekawe. Zajrzyjmy, co tu mamy. Z tego, co przeczytałam w opiniach na temat tego miejsca, jeżeli ono jest otwarte, to jak najbardziej można usiąść na meblach, można dotykać eksponatów w przeciwieństwie do tego, co standardowo myślimy na temat muzeów. Więc myślę, że jest to dodatkowy plus, żeby zwiedzić to miejsce. Całkiem ciekawe wnętrze, można by było tutaj jakiś film kręcić. Tutaj mamy jakąś kołyskę zabytkową.
W ogóle fajne te zawiasy. Tam jakiś piec, łóżko.
Dajesz.
W dzisiejszym odcinku zapytaj Beczkę. Beczko, dlaczego masz na sobie drut kolczasty? O, otworzyła się przede mną.
Czy są w środku dzieci?
Nie ma nic, pajęczynki tylko. Jak to teraz tak fajnie wygląda, no to jak to musi w lato wyglądać? Pewnie poza tym, że jest tu tłum turystów, co uwielbiam, jak zwiedzam dzikie tłumy. Na tym plakacie ktoś wcina jedzenie z takim entuzjazmem jak ja. Ale to nie byłabym ja, ponieważ na obrazku są prawdopodobnie obrzydliwe fiskeboller, które wyglądają jak racuszki, a to obrzydliwe rybne placki. Ogólnie to miałyśmy dzisiaj nie chodzić po górach, ale nastąpiła zmiana planów, gdyż przestało padać. Także idziemy, come on. Oczywiście, że ja. No. Wow, pierwszy raz widzę rosnący jarmuż w ziemi, a nie na bazarze sprzedawany. A to jakiś wyrób pietruszkopodobny. Zobaczmy, co to jest. Twierdzam, że to seler. Trochę wieje, ale na szczęście nie pada, więc całkiem fajnie się zwiedza.
I deszcz, nie deszcz.
Mimo że muzeum jest zamknięte, widzę sporo plusów tej sytuacji. Po pierwsze, nie płacimy za wstęp. Oczywisty plus. Po drugie, co jest dla mnie chyba jeszcze większym plusem, nie ma tutaj tłumu turystów. A po trzecie, lepiej wszystko widać, bo nie ma liści na drzewach. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa.
I came like a wrecking ball.
Następnym punktem, który dzisiaj zwiedzamy, jest plaża Helleneset, która jest oddalona jedynie o kilka przystanków od Gamle Bergen, więc naprawdę warto tutaj zajrzeć. Woda jest przepiękna i jeżeli ktoś ma ochotę na kąpiel, to jak najbardziej tutaj są bardzo fajne warunki, ponieważ jest bardzo dużo, dużo skoczni. Może niekoniecznie dzisiaj, dlatego że wiatr jest dość silny i fale dosyć mocne, ale może w jakiś inny dzień. Jeżeli ktoś nie jest jakimś wielkim fanem skakania do wody ze skoczni, to tutaj również jest bardzo fajna plaża, gdzie jest usypany żółty piaseczek i bardzo łagodne zejście, które umożliwia e, bezpieczne wejście do wody, kąpanie się nawet dla osób, które nie potrafią pływać, dlatego serdecznie polecam. E, nawet jeżeli ktoś nie ma ochoty się kąpać, myślę, że warto odwiedzić to miejsce ze względu na e, widoki na morze. Kolejny plus to odkryty basen, który zapewne jest czynny w lato, no i altanka, która jest zadaszona e, i osłonięta przed wiatrem i deszczem, w której można sobie grillować. Tam jest w środku grill, można sobie też wziąć grill jednorazowy i e, przygotować sobie ciepły posiłek, e, odpocząć w momencie, kiedy jest wiatr czy deszcz.
Następnym punktem na, na mapie dzisiejszego zwiedzania będzie jakiś fort niedaleko tej plaży, na której przed chwilą byłyśmy. Póki co droga do niego wygląda bardzo przyjemnie i ciekawie. Zobaczymy, jak na miejscu.
Anetko, są bunkry?
Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Bardzo fajna miejscóweczka, bardzo ładny widok. Można sobie przysiąść na ławeczce, pojeść i podziwiać taką okolicę. Nawet w tą pogodę uważam, że jest bardzo ciekawie. Jeżeli ktoś liczy na to, że z mojego vloga dowie się czegoś o historii tego miejsca, to niestety jestem ignorantką i nie mam zielonego pojęcia, co to jest za pomnik, z jakiej okazji jest tutaj postawiony. Natomiast tak czy siak warto jest odwiedzić to miejsce ze względu na to, jakie widoki można tutaj podziwiać. Stwierdzam, że jak na takie bardzo spontaniczne szukanie różnych miejsc do zwiedzania, to trafiłyśmy w naprawdę bardzo ciekawe miejsca i miałyśmy szczęście co do widoków. Pogoda była też całkiem niezła. Natomiast mój początkowy plan, żeby się wybrać na Lovstakken, czyli tą górę, którą właśnie widać za chmurami, na szczęście zrezygnowałam z niego i bardzo dobrze, bo raczej z góry nie byłoby zbyt ciekawych widoków. Natomiast tutaj jest bardzo ciekawie. Jestem w miejscu, w którym jeszcze nigdy nie byłam.
Pogoda w Bergen zmienna jak mój nastrój, zanim zjem obiad i po zjedzeniu obiadu. Aż ciężko uwierzyć, że to jest cały czas ten sam dzień. Knajpa na Bryggen. Klimat bardzo fancy. Tłumów tutaj nie ma. Zobaczymy. A się przeżyła szok, jeżeli chodzi o porcję zupy, że jest to dosyć mała. Mój vegan burger też nie wygląda na jakiegoś super wielkiego. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Natomiast mi zaimponowały przejrzyście czyściutkie kostki lodu. Właśnie e, skończyłam konsumpcję mojego vegan burgera. Stwierdzam, że z pewnością nie był wart stu dziewięćdziesięciu dziewięciu koron. Porcja była dosyć mała. Był całkiem smaczny, ale no zdecydowanie lepszy jadłam na przykład w Krowarzywa. Natomiast plusem jest to, że dostałyśmy wodę za darmo, nie? Tak. Wodę dostałyśmy do picia za darmo, a ogólnie obsługa była bardzo miła i e, dostałyśmy jedzenie bardzo szybko, więc to też jest na pewno plus. Natomiast nie jest to coś, co będę polecać jakoś szczególnie i e, do czego będę chciała wracać.